This is how I show my love. I made it in my mind because I blame it on my A D D, baby. This is how an angel cries. Blame it on my own supply. Blame it on my A D D, baby. Blame it on my A D D.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Hubianko, a to kolejny odcinek z The Elder Scrolls pięć Skyrim. Dobrze, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku chciałem wam coś pokazać i coś powiedzieć. Na początek taka mała ciekawostka, znaczy ogólnie będę chciał wam powiedzieć trochę o tym nowym The Elder Scrolls Online, którego jeszcze nie ma, nie ma i zresztą dowiecie się później. I o modzie pewnym, modzie, który wam już pokazuję. Zresztą nie wiem, mapka będzie wygodniej, pokażę wam to wszystko na mapie. Yy, dobra. Ale, ale F S teraz spadły na tę mapę. Dobra, patrzcie, yy, widzicie, mamy pełno celi, pełno celi. Yy, tutaj mam. Tu pełno, pełno, pełno wszystkiego. Mam pełno miejsca, żeby gdzieś iść. Co to za misja? Co to za w ogóle za misja? O co w tym chodzi, że tyle tego jest? A więc tak, yy, zadania, wchodzę. To jest, yy, no... Yy, tak. Recover, tutaj po angielsku, a tak, tak, tak. Ta, ta misja, której musimy znaleźć bodajże yy, trzydzieści, tak, trzydzieści tych różnych, o tak, to jest to, kamień Barenziah. Mam go, mam je dwa i musimy odnaleźć ich około tam trzydziestu, już nie pamiętam ile ich jest, ale jest ich bardzo dużo. I teraz y, praktycznie Skyrim nam każe, abyśmy znaleźli je bez, po prostu bez, y, nie wiemy gdzie one są. Po prostu musimy je znaleźć. Ale no nie oszukujmy się, no szukanie tak trochę tego po całym świecie, nie, nie, nie. Po całym, po całym Skyrim byłoby trochę, no nie oszukujmy się, takie dziwne i Skyrim jest tak potężnym światem, tak wielka jest ta mapa, no że znaleźć tyle tego jest ciężko. Dlatego w dzisiejszym odcinku troszeczkę wam się tam się przejdziemy do jednego, znajdziemy jeden z nich i właśnie dowiecie, dowiecie się. Oczywiście zdobyć tego moda jest bardzo łatwo, szczególnie jeśli macie Skyrima oryginalnego. Ponieważ tam, gdzie macie na Steamie po prostu tego... Okej, tu pójdziemy. Tak, tak, tak. Sanktuarium Mrocznego Bractwa. <clears throat> Oczywiście w opisie powinno być, jak zdobyć tego moda i wszystko. Yy, następnie chciałem powiedzieć trochę o, o The Elder Scrolls Online. Taka, no gra praktycznie wyszła ostatnio i no i to jest taki typu M M O R P G, jak dla mnie. Naprawdę gra jest bardzo, bardzo w porządku.
Wielu ludzi narzeka na nią, ale nie oszukujmy się, tak serio to... Jeden, powtarzam się, mówię teraz, nie oszukujmy się. Dobra. I mamy, ta, mamy tam fajne R P G, mi się podoba. Szczególnie jest ciekawy, jeśli chodzi o to, że możemy zagrać ze znajomymi, z kumplami, osobami, który tam, którymi chcemy zagrać w tą grę. Jest bardzo ciekawa. Bardzo fajnie, fajna grafika. O tak, mamy, zobaczcie. Mamy pierwszy kamień, mamy kolejny kamień. Mamy czwarty z dwudziestu czterech. Czyli widzicie, praktycznie to jest bardzo duże uproszczenie, bo nie oszuk... Jeszcze słowa nie wytrzymam. Tak serio, no nie chcę nikogo okłamać, ale no komu chce się szukać po całej mapie ogromnej Skyrim takiego jednego małego główienka, który jest ukryty, widzicie, nasz, na, sobie na szafce leży. Nie mamy praktycznie po co tam iść, tylko idziemy tutaj. Dlatego, no bardzo fajne rozwiązanie mod, można powiedzieć, że takie trochę mm, uproszczenie, ale szczerze mówiąc to nie widzę nic w tym złego, dlaczego nie mielibyśmy tego pobierać sobie moda. Z reguły ostatnio sobie pobrałem dużo tych modów i powiem wam, że są dosyć, dosyć ciekawe. Hmm. I praktycznie pobieranie ich jest bardzo łatwe, bo tam na Steamach tylko trzeba wejść, zasubskrybować to, no i pobierać ich. Więc takie praktycznie bardzo łatwe. Dobra, pójdę w kierunku Falkreath. Tutaj jest taka wieś niedaleko. A, tutaj mam mimik, to masakra. Ale dobra. Hmm. No i co chciałem o tym The Elder Scrollsie powiedzieć? No, że ja tak oceniam go w skali od jeden do dziesięciu to na póki co, póki co to na siedem. Bo to jest tak trochę jak Rock powiedział, myślę, że znacie, że po prostu nie powinniśmy oceniać gry negatywnie, póki nie, nie graliśmy w nią więcej niż te sto godzin. Minimum sto godzin, wtedy możemy grę ocenić. Tak, o, smok. Świetnie. Okej. Dobra. No widzicie, tam właśnie nie wiem, czy będą smoki, powinny być w tym The Elder Scrollsie. Na pewno bardzo mi się podobał styl walki z The Elder Scrolls. I to, co mi się najbardziej spodobało w nim, to powiem wam, że to, że po prostu... Um, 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 magia, krzyki. Ta muzyka. Nie, nie, nie. Smokogrzmot! Dostał! Myślałem, że już zwiejesz od mojego potężnego krzyku, ale nie. I po prostu w tym nowym The Elder Scrollsie powiem wam, że to jest... Tam jest taki plus, że naprawdę masakrycznie mamy ogromny wachlarz, jeśli chodzi o tworzenie postaci. Wchłaniamy, wchłaniamy. Wchłaniaj, wchłaniaj.
Dusza tego smoka należy do mnie.
Co?
No, bez jaj.
Jestem coraz silniejszy, smocze ciecie.
Bez jaj. No widzieliście to, dobra, dobra, mniejsza o to, ja, ja nie mogę. Myślałem, że tam jest spokój ten idzie. Ja. A masakra. Dobra, mniejsza o to. W każdym bądź razie, moi drodzy, yy, fajnie jest w tym, w tym nowym The Elder Scrollsie to, że możemy, każdy może mieć inną postać. Na przykład w Drakensang Online, szczerze mówiąc, tam możemy zmienić tylko kolor włosów, kosturę i rodzaj tych włosów. Tylko to. A w tym nowym The Elder Scrollsie jest taki, taki ogromny plus, szczerze mówiąc, że... O nie, znowu, znowu spadek tych F P S-ów. Dobra, nic sobie nie ruszać. Że po prostu mamy ogromny wachlarz tym, jakie te postacie możemy sobie robić. Dobrze, moi drodzy, myślę, że w dzisiejszym odcinku byłoby na tyle. To, co chciałem wam pokazać, powiedzieć, pokazałem, powiedziałem. I tak wpadłem sobie, od czasu do czasu wpadam w ten Skyrim, w ogóle trochę was zaniedbywam tego Skyrima ogólnie, bo szczerze mówiąc, oglądacie go, nie, nie, nie oszukuję siebie, oglądacie tego Skyrima i szczególnie nawet jeszcze więcej niż inne gry. I dlatego będę tego Skyrima nagrywał więcej, muszę dokończyć fabułę, jeśli chodzi o y, dodatek Dragonborn, ponieważ ciekawie się zapowiada, jak to w ogóle wszystko się skończy, jak to wszystko będzie wyglądało i, i po prostu będziemy to kończyć wspólnie razem z widzami. Dobrze, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku byłoby na tyle. Żegnam się z wami.